Może nieważne.
Raptor, wszędzie raptor.
Nie wejdziesz tam teraz.
Kasia.
Ej, Mati tam stoi na górze. Jak ty to widzisz?
Tak.
O Jezu, u mnie są rozebrane. O Jezus.
U mnie też.
U mnie nie.
Idź,
Cenzura.
Nysia, u ciebie są rozebrane?
I dobrze, że są rozebrane.
Mru.
Bo to Nysia to zrobiła tak naprawdę, tylko nie chce się przyznać. Z Kasią tam były za kulisami.
Ej, słoik!
Podkradły ubrania.
Patrz, patrz to!
To są się rumieni, bro.
Słoik!
No.
Patrz, jakie kocie ruchy.
No bo kurde, no bo jesteście gorące.
Co ona robi?
Ty patrz, ona czaszki na górze nie ma. Albo jej włosy odstają.
Chyba kwiatka.
Ale
Ej, a Meli znowu się nie może wbić?
Albo te kocie ruchy, patrz to.
Poczekaj.
Znowuż nie może wyjść?
Ona tu jest i tańczy dla mnie.
Co?
Czekaj.
<laughs> Zobacz na tą, zobacz na tą. Ona robi tą głową.
Do mnie proszę drukowanymi literami już na tej godzinie.
Ja płonę!
Ona tą głową jakoś machuje dziwnie.
Tyle się dziwnie.
Ej, dawaj, stoimy tak. Jezu, ogień. Patrz, ale patrz na tą. Patrz na tą.
A to jest ona? Nie zauważyłam.
Patrz na tą. Co ona robi?
<laughs> Te oczy. Już.
Ej, słuchaj, chodź, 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 chodź. Bo on zaraz skończy.
Ej, ale ta babka tak dziwnie tańczy.
Już.
Ej, Ruda tańczy. Tak. Jakoby.
Czekamy, aż skończy. Digi, digi, coś tam. Tego. Skończył, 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 skończył.
Stój, stój! Ja chcę tego faceta, co tam stoi. Biorę go!
Kurde.
Ale czemu? Ja jeszcze chciałem się popalić.
Kończył!
Foch.
Nie mogę jeszcze.
Ja też nie. Czekaj, on musi stamtąd zejść.
Mam nadzieję, że nie jest zajęty. Biorę go.
Gdzie on jest?
<laughs> Pierwszego lepszego. Byle nie...
Tu jest! Ylwa, widzę go!
Byle nie tego.
Widzę go!
Widzę Teo! Ej, słoik!
Raptor jest rudy.
Zniknęła.
Raptor jest rudy.
Chodź.
I ten jest całkiem niezły.
Zróbmy pokaz mody.
Może tego, co?
Tak.
Okej, dobra, kończę nagrywanie.
Ej, patrzcie,
<laughs>
Chodź, zrobimy pokaz mody.
co on robi!
Ale raptor jest rudy.
No i dobrze, będziesz miała rude dzieci.
Ej, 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 mam pomysł.
Ej, on idzie w miejscu.
Bo on zobacz, on idzie ją rozebrać.
A wiecie, że u mnie dopiero Raptor wszedł?
On idzie w miejscu.
Ej.
On idzie ją rozebrać, tą wiesz, tą tutaj, o.
Zarąbiste lagi.
Jezu.
No.
Chodź ze mną na tą stronę, chodź.
Ja teraz nie wejdę.
No chodź, próbujemy.
On idzie tędy.
Ej.
W miejscu.
Ja teraz nie wbiję.
Idzie ją rozebrać faktycznie.
Czemu?
Bo do mnie dopiero Raptor wszedł.
A, Dysia, okej.
Ja mam polski kurde koncert, no nie?
<laughs>
Przecież